Siemano widzowie, z tej strony Agrojanek, witam was bardzo serdecznie wraz z panią Stasią.
Dzień dobry.
No i pani Stasia dzisiaj z nami jest, no bo będzie nowy nabytek pani Stasiu.
Wiem.
Zapnie pani, odpali pani 40.
Dobrze.
X pani naciśnie.
I no.
Dobra, pani jedzie ze mną.
Dobra.
Robota jest przy pani, nie ma co się gielajzerować. Widzicie widzowie, już powoli jesień wchodzi.
Wiem.
Proszę pani, a ta Wigilia to aktualna?
No przecież mnie zaprosiliście, no to aktualna.
No to dobrze. Pani tu podczepia tą przyczepę. Proszę pani.
Co?
No. Widzowie, ogólnie rzecz biorąc, wyremontowałem sobie...
Dzień dobry.
O kurde.
O kurczaczki, co to jest?
Panie! Którą to stroną?
A ty...
Dobra, wjeżdżaj pan. No widzowie.
Tak mi adres pokazał w komórce.
Nowy nabytek. Wjeżdża pan do przodu.
O kurcia, o kurcia. Dobra.
Panie, ustaw się pan, ja to zwalę MTZ-em.
Dobra, gdzie? Dobra, ja tu zostawię, o.
Rozstawiaj pan i ja podjeżdżam.
Dobra, proszę.
Mama, mama, mandacik. A kojarzy pan taką piosenkę? Pan rozłoży te najazdy.
I już, chwileczkę.
Rozłoży, kojarzy pan taką piosenkę? Wręczę ci mandacik. Czy nie?
No, coś kojarzę.
Oj, pana coś źle usłyszałem.
Coś kojarzę.
O, dobra. Panie, mogę sprawdzić, czy to wszystko działa? A może zrobimy sobie zdjęcie pamiątkowe.
O właśnie, właśnie, na sklepik.pl to kurcia będzie ładnie.
<laughs> Może teraz zrobię.
A ja też mam iść?
Nie, niech pani zejdzie z kadru, a wygląda pani jak łachudra.
O, nie, tak się na mnie nie ma.
<laughs> Dobra, stąd zrobię, dobrze, proszę pana.
Niech pan stąd zrobi, proszę, tutaj, o w ten sposób, o proszę.
A, tu do pana przyjść.
Tak, tak, bo tu będzie ładne, o kurcia takie.
Dobrze. Pani Stasiu?
Tak?
Proszę wsiadać do czterdziestki.
No.
Proszę pana, działa wszystko w tym kultywatoru?
No i co? Co?
Proszę pana.
I tak?
Grzeje pani tą czterdziestkę. A mogę sprawdzić?
Może pan sprawdzić.
Okej.
Byle szybko, czasu nie ma.
A. No rzeczywiście widzowie działa. To dobra, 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 okej.
Pan tam płacił na składzie, nie? W Jaśle.
Tak, tak, <laughs> aha, tak, Roda Jasło. Dobrze pan kojarzy.
To mówię. Ta groda czy grota, czy co to jest?
Dobra, panie.
A gdzie mam jechać tę czterdziestką?
Ile za to? Stój tu, Staśka. Ile pan za to śpiewa sobie?
8000.
A nie zrobimy 7?
Zrobimy, będzie.
Dobra. Już przelewam. Proszę pana, nawet już na oczach widzów robię.
Pan poczeka, ja tu zrobię ten...
Ile robimy? 7, tak?
Tak.
Chyba muszę.
Niech pan tu podejdzie, papierek podpisze, że odebrał.
Wysłane.
Odebrałem, dobra. Do widzenia.
Dobra, do widzenia.
Pani Stasiu?
Co?
Pani...
Przyjadę do Staszkę.
Cicho.
Bierze pani czterdziestkę.
No i co?
Podjedzie pani do mnie bliżej.
No czemu nie mogę do tego wejść?
No właśnie widzę. To jest pani Gielajzer. Oho. Dobra, pani Stasiu, dziękuję pani za pomoc.
No jestem, no.
O, jedzie pani... No, jedzie pani tu, tu nią pani postawi. O tu.
Damy radę.
Dawaj, Stasia! Dobra, dzwoń do Mariana. Marian. Drrrr. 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 Halo? Halo?
Halo?
Siema, Marian.
Halo, halo, cześć, no.
Jak tam, jesteś w domu?
Nie.
A co tam robisz?
A powiem ci tak, se pojechałem do kumpla. A co?
A nie wpadłbyś pomóc? Albo...
A co trzeba?
A nowy nabytek mam.
O, ty, to bym przyjechał.
No to wpadaj. Jest Staśka.
O, ty, to ja ją tam... Musiałem coś zapytać.
Naćgocujesz? No to dobra, to wbijaj. Tu do nas. Staśka, stój! Aha, dobra. Stasia za mną pojedzie. Stasia, tu.
No co?
Stasia, tu chodź.
No, no ja.
No jedź tym gratem. O, tu pani podjedzie.
To jest dosłownie grać. No co?
O, zapnę pani tu sprzęt.
No jadę.
O. Ups. Cofaj, Stasia.
No cofam.
Cofaj. Cofaj, cofaj. Cofaj tu.
Przecież widzę. Nie jestem ślepa.
Stop. Dobra, za mną na pole.
Jadymy.
No i ogólnie widzowie będziemy testować dzisiaj nabytek, ale to nie jest nabytek do Belarusa. Jest oczywiście nabyteczek do ciągnika, który kupię w przyszłości kiedyś tam na te około, powiedzmy te 100 koni. Pani będzie robiła koło mnie, pani sobie rozłoży te brony.
A to ty masz bronę czy kultywator?
To pani ma bronę, ja mam kultywator, ale to je robi tak samo. No i dobra widzowie. Nawet sobie MTZ idzie, wam powiem. Fajnie tak zaczeszę przed siewem.
No to fajnie. To ja mam robić za tobą czy koło ciebie?
Koło mnie, koło mnie.
Czyli tutaj.
Tak. No i powiem wam widzowie, że nabytek ogólnie rzecz biorąc przyda się Pod kątem większego ciągnika, ale myślę, że MTD też z nim troszeczkę pochodzi. Fakt, że w nowym ciągniku będę chciał agregat uprawowo-siewny, ale pod ziemniaki, no to już takim nie zrobię agregatem uprawowo-siewnym, no bo to idzie sadzarka, nie? Pani Stasiu, dobrze pani tam idzie?
Dobrze, dobrze.
O, pani też dojeżdża, już widzę.
Ty uważaj mnie.
O, siema, Marian.
Siema.
Patrz, co żem kupił.
Ty czekaj, aż wyjdę, zobaczę.
Aż wyjdź.
O kurde, jak to wielka.
Suń, bo Staśka tam będzie jechała. Suń 60.
Ja bym ją zaraz przesunął na zawsze.
Cześć, Marek.
<laughs> Marian, przywitasz się ze Stasią?
Cześć Stasiu, tak ci powiem.
Ale wy się lubicie.
Chyba pani Stasiu.
No, Staszka czy tam jakaś inna Janinka.
Ty za młody jesteś, żeby tego mieć.
A ty za stara.
Pani nie za stara na demencję, a pani za młoda na atencję.
A ty za młody na atencję, no właśnie.
Pani se zje kotleta.
Marian, stój! Albo dobra.
O kurde.
A ty jesteś... No wjechał, rozwalił traktora.
O kurde.
No panie, coś ty zrobił.
<laughs> Dobra, suwać się ludzie, bo to nie jest na tyle ciągników.
No i mnie zablokował, no.
No i lepiej coś ty zrobił.
Jak to jest możliwe, że on mnie zablokował?
Ty MDZ bokiem przed chwilę. Sąsiad, powiem ci, agregatujemy pod siew.
Dobra, ty to ja jadę do siebie na robotę.
No, a gdzie będziesz robił? Ty jesteśmy na CB Radio gadamy, czy nie?
No.
To cóż, no to sąsiad. A jakie ty masz? To jest piątka? Ten? Czy kanał?
No, piątka.
Dobra, to piątka. O, słychać mnie? Halo, halo, mobilki.
No, halo, halo.
Panie Stasiu!
Co?
Słychać mnie?
Słyszę.
Może panie Stasiu. No to super.
Ledwo słyszę, ale słyszę.
Ale powiem ci sąsiad, że znaczy no, nie wiem czy renówka, czy co ja tam kupię, ale będzie latał większy ciągnik, powiem ci z tym.
Ja tu ci, Janek, pomogę i jadę do sklepu, bo muszę odebrać swój aparat słuchowy.
Aparat słuchowy czy piwko?
I to, i to.
To chyba coś grubszego.
A lubi pani?
Moja koleżanka...
Oh.
Lepiej nie będę tego mówić przy widzach, ale tak między nami to moja koleżanka robi bingiel.
A pani chyba też, nie?
No, można tak powiedzieć.
Pędzi pani, a pani sprzedaje, czy to raczej tak na własny użytek?
Tak, na Niemcy handluję pewnie.
No, jak ktoś mi każe wylać, to ja mówię, wylejemy, ale do gardła.
A, no tak, tak, tak.
Pani Stasiu, bo przyczepę rozwali.
Sam żeś mi kazał to postawić tutaj, no to teraz nie mamy.
Ale pani tak nie wjeżdża w to. Jezus, jakie to jest babsko. No proszę bardzo.
Co tam mówisz?
Powiem nic. Mówię, że panią bardzo lubię.
No mam nadzieję. No, ja ciebie też.
Marian, a ty... Aktualna jest ta Wigilia u ciebie?
No pewnie. Tylko bez tej Staszki.
Zapraszamy Staśkę? Czemu?
Ale przecież mnie zapraszaliście na Wigilię.
Nie ma Staśki, nie ma imprezy, Marian.
Dobra, to niech idzie do swojej chałupy w lesie.
Przyniesę mojego piwa.
Daj się wykąp w tym piwrze.
Co?
Nic, nic.
A pani lubi piwko?
Napiję pod piwek piwko, wódkę i coś jeszcze.
<laughs> Spirytus?
Ale...
A lubi pani prawie piwko.
No to mówię, że pod piwek.
Aha. Takie to buty. Powiem ci, że MTZ? No to nie jest na MTZ.
Ostatnio jadłam burgery. Nie zamówiłam, tylko wsadziłam do kazety schabowego i buraki.
A kola też była?
Nie, pod piwek.
A, prawie piwko.
No prawie piwko, prawie.
Słuchaj, słyszysz mnie? Na CB?
No słyszę.
Ty, słuchaj, ja jadę do lasu, do tej Janinki.
No słyszę.
Gdzie ty jedziesz?
Po co?
Po to drewno.
Ty.
To moje. Janek, ty mu powiedz, żeby tam nie jeździł, bo to moje drewno.
Marian, nie jedź tam, proszę cię.
Dobra, okej.
Ale powiem ci, Marian, że będziemy tam niedługo jechać po to drzewo.
Tak?
No. Tylko zamówię większy zestaw. Nie pani Janinko?
Jaka Janinko, Staśko?
A, Staśka właśnie. Pani Staśko, jest pani jutro w domu?
Ja jestem cały dzień w domu, przecież wiesz, co ja robię w domu. W piwnicy.
A no tak. A.
Pędzę.
Pędzi pani na handel. To my byśmy jutro przyjechali.
Popędzić?
To też.
Ukatrupić.
Ale
No chyba ciebie.
chcielibyśmy, proszę pani, wie pani co, no to drzewek parę wyciąć.
Ale ja tam postawiłam ten dom nielegalnie.
Nielegalnie?
Więc to są nie moje drzewa.
Oj, tam to i tak se wytniemy.
A poza tym nikt tam nie mieszkał, nikt do urzędu nie zadzwonił, także mogą mi zrobić nic.
No, dobrze powiedziane. Mówiła pani Stasia, Radio Z. Więc...
Wybiła właśnie 15. W Radiu Z.
No właśnie, chociaż bliżej 17 jak 15, no ale tak, wybiła.
No to mówię przecież, no.
No tak.
Tak. Pani Stasiu jakiś...
Ale
A kupuje pani traktor?
co ty mi tu mówisz? Przecież masz tu drzewo. To czego mi bierzecie?
A bo... Nieważne.
Bo, co?
A nie bierzemy pani, bo to nie pani.
Ale moja kradziona działka.
Nie grodzona.
Mówię, że kradziona, a nie ogrodzona.
A. Ja powiem wam, że MTZ to tak... Bez tura to tak...
Akurat ogrodzę, przecież wam mówiłam, że to dla wnioków. Ten plac.
A, żeby miał <laughs> 400-metrową bieżnię.
Nie 400, tylko 20.
A, 20 metrów.
Ta i plac zabaw zrobi betonowy. Będą zjeżdżalnie z plastiku, ale powie, że z betonu.
Marian, coś ty się tak na nią uwziął.
A, taka jakaś janinkowata trochę.
Co? Ja ci za chwilę tam przyjdę, to jak ci wsadzę patyka.
Ty, a gdzie ty jedziesz z tą 40, Janina? Znaczy Stasia.
Co ty masz z tą Janiną? Do sklepu jadę, przecież ci powiedziałem, że po aparat słuchowy.
I po piwko?
Przywiezę ci coś, chcesz?
No, a przywieź jedno.
A potem na bazarek po zakupy.
Jedziemy dzisiaj?
Co?
Jedziemy dziś na bazar?
Ja jadę! Ja jadę!
A, to ja nie jadę.
Jak chcesz, to jedź no. Chcesz się, ja ci nie bronię.
No tak, pani Janina nic, pani Stasia nigdy nic nie broni. Dobra, widzowie, chowamy sobie tutaj.
No oprócz przychodzenia na moją działkę i kradnięcia mi drzewa, jak robi teraz.
Ona chyba używa broni.
Przecież ja wam specjalnie ukradłam z szopy, żeby was nie zgłosili.
Pani to...
Ja wam ukradłam z szopy.
A to da nam to pani?
A po co?
No, bo my sobie tam wzięli cosik.
Spok. Nie. A kiedyś kupiłam na temu ten alkohol chiński.
O kurczę, i co? Mocny towar?
Nie no, żartuję, nie kupiłam żadnego alkoholu, tylko sobie kupi plastikową zjeżdżalnię, właśnie o tym mówię.
A dla dzieciów? Marian?
No.
Aha, a pani powie, jak te wnuki dojeżdżają do pani? Autobusem?
Nie no, syn ich przywozi.
A, bo ja właśnie nigdy nie widziałem, żebym ja je tam przywoził w tym autobusie. Marian, jesteś w domu? Czy tam na polu gdzieś?
No jestem. No nie, nie, w domu nie ma.
W domu Staśki, u mnie.
Jesteś? U Staszki?
No jestem.
Serio?
No.
I se tnie drzewo.
Ty to ja ci żuka... A podjechać ci tam żukiem, czy nie?
A po co?
To nie wiem, a ty, bo może byśmy gdzieś pojechali, kiedy bym zestaw zamówił, byśmy większym zestawem to drzewo wozili, co?
Nie ma po co, ja sobie to na przyczepkę ładuję.
Znaczy zamówiłbym, nie no, znaczy zamówił, no pożyczyłbym od sąsiada taką przyczepkę na drzewo i byśmy taką, co wyspawał se tam sami, byśmy przywieźli coś. Ale to w zimę, nie? Jak będzie śnieg.
A to w zimę na opał.
No, bo to jak jest śnieg, to się...
Ale na Wigilię mnie zaprosicie.
No zaprosimy już za to drzewo, to zaprosimy.
O, no i powiem ci, że ten Ferguson się ładnie prezentuje.
A wiecie, dlaczego nielegalnie postawiłam dom?
Czemu?
No.
No czemu?
No, tylko dlatego, że było za drogo.
A.
Dobra, sąsiad, ja będę kończył.
Dobra, ja też myślę, widzowie, będę kończył. Dziękujemy wam bardzo za uczestnictwo w odcinku. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania. No i myślę, że... Cóż, mogę więcej powiedzieć. Subskrybujcie, bo wiecie, że będzie specjał. Mówię tutaj dokładniej o Prasu Live, więc subskrybujcie, lajkujcie. Na razie, cześć!